Zapłacę!
Zależy. Co ci jest?
Serio? Będziesz mi teraz zakładać kartę pacjenta?
Chcę mieć pewność, że to nie cyberpsychoza.
Nie! To jest zwykła... Zwykła awaria wszczepu. Zadowolona? Pomożesz mi?
Okej, niech będzie.
No to co tak sterczysz? Prowadź to auto już. Piecze, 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 piecze. Uuu, piecze jak cholera. Aj, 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 kurwa. A, a mówili, że satysfakcja gwarantowana.
Niech zgadnę. mister Stat seria X C V dziewiętnaście.
Tak? Skąd wiedziałaś?
No znam się trochę na wszczepie, także tych lewych. To była wadliwa seria, producent wycofał wszczepy z rynku. No i sprzedał je na czarno.
Ej, słuchaj, w ogóle dzięki, że się ze mnie nie śmiejesz, doceniam to.
No, powiem ci, nie jest łatwo.
Pierdol się.
Jak pech, to pech.
A, jedź, jedź, jedź!
Spokojnie, zaraz przejdą.
Spokojnie! Spokojnie, ja tu mam pożar w gaciach, to kurwy nędzy!
Spokojnie, robię co mogę.
To samo powiedziałem mojej dziewczynie, ale jej ta odpowiedź nie zadowoliła. Aaaa, ja pierdolę, kurwa!
Musisz się tak drzeć?
Wiesz, jaki to jest ból? Jakbym się jebał z elektryczną temperówką!
Cierp z godnością, podobno ból szlachetny.
Bardzo kurwa zabawne! Boli jak skurwysyn. Nie wytrzymam.
Okej, jesteś menelem.
Zapłacę, jak będzie po wszystkim. Czekaj na telefon.
Ale... Uff.
Ajajajajaj. Ajajaj, kurwa.
Do wszystkich jednostek wspierających działania N C P D.
Grupa tak zwanych kosiarzy kierowana przez Jelenę Sidorową zaatakowała bezdomnych. Uwaga, kosiarze są uzbrojeni i niebezpieczni. Za zneutralizowanie zagrożenia władze Night City wypłacą nagrodę.
O, zaczyna się!
Prawda! Widzę prawdę!